Hejo, party dwa testuję co dzisiaj, bo dzisiaj bo już testowałam w jednym, ale tu zobaczcie, taki o, oczka ma nawet, tutaj ma O, T, T i jeszcze ma tutaj nawet ogonek, może nie widać. Ogonek ma. To jest, ja takie się to jest pyszne. Ale dobra, próbujemy. Mm. Mm, w środku jest Nutella. Mm. Smak przedszkola. Nie no, jak ja byłam w przedszkolu, to on już był? Nie wiem. Chyba jeszcze nie byłem w przedszkolu, nigdy ich nie jadłam. Nie smak przedszkola, bo ja w przedszkolu to nie pamiętam, czy to było. Nie wiem, dlaczego zostawiam mi oczy. Ech. No. Pyszne. No. Pyszne. Mm. Niam. Mm. Pięć innego, dziesięć na dziesięć. Niam. Mm. To akurat picie nie za dobre. Ale zamka pyszne. No dobra, miśki, słuchajcie. Subskrybujcie. I możecie sobie taki profilowy z moją twarzą i dam tu innych youtuberów i pomyślałam, że też to zrobię. Robię swoją armię. A! Tak. Zrobimy to. Ustawić sobie na profilowe buziaki. Teraz po tym filmie zmieniam, więc raczej już będzie. Jeśli tam będzie moja twarz, to znaczy, że to ten profilowy. Buziaki, miśki, subskrybujcie, dajcie like i bye!